A dzień dobry. Tak jak wczoraj mówiłem, dzisiaj taka trochę taki powiew historii na warsztacie. No, tam dużo osób pisało, że, że to Jetta, że to Golf dwa, że to nawet Transporter niektórzy pisali, T cztery. Nie, to taki Golfik, słuchajcie. dziewięćdziesiąty pierwszy rok to jest. I kurde, powiem wam, yy, samochód nie jest jako tak dbany, nie jest garażowany, ale nic takiego. To jest po prostu dla właściciela drugi samochód, taki typowy wół roboczy. On tam jakąś budowę ma, coś tam i, i tym Golfem po prostu jakby można powiedzieć targa różne klamoty i, i jakieś tam belki, nie belki, różne takie rzeczy, co on tam potrzebuje. Słuchajcie, auto trzydzieści jeden lat. trzydzieści jeden lat będzie miało no, na koniec roku, bo to dziewięćdziesiąty pierwszy trzydzieści ma, ale już trzydzieści jeden kończy. Yy, słuchajcie, no jest jakiś tam, kurde, słuchajcie, przyorany i tak dalej, bo tutaj gdzieś tam wiecie, jak to po jakichś krzaczorach on jeździ, to... Ale zobaczcie, jak na trzydziestoletnie auto, to kurde, niektóre piętnastolatki się chowają teraz, jeśli chodzi o budę. Opony świeżutkie, zimóweczki eleganckie. I może sobie go podniesiemy, zobaczymy, jak on od spodu wygląda. Poczekajcie. Trochę to potrwa. Także silnik jeden sześć diesel. Zwykły, bez żadnych turbin, bez żadnych udziwnień. Kurde, prostota taka, że się w głowie nie mieści. Yy. No wiadomo, słuchajcie, to jechać to to nie jedzie. Że tam powiedzmy, że zapierdala czy coś takiego. Ale, ale jako wół roboczy to jest auto po prostu idealne. Patrzcie, nawet jeszcze, jeszcze ma płytę, kurwa, pod silnikiem. Co prawda taką wybrakowaną już, ale, ale jeszcze ma. Tak to wygląda. Tu robiliśmy jakieś końcówki kiedyś tam kierownicze. Jakieś takie pierdoły, żeby on tam, wiecie, przegląd przeszedł jakoś po ludzku. No jest tu napaciane jakiejś konserwacji, coś konserwowane było, nie? Ale słuchajcie, trzydzieści, trzydzieści nie jest peł, niedługo trzydzieści jeden lat ma pojazd. Naprawdę, te auta współczesne to, ja wiem, że one szybciej jeżdżą, ciszej pracują i tak dalej, ale tak długowieczne to one nigdy nie będą, kurczę. No. Hamulce bębnowe z tyłu, nic się nie zapieka i tak dalej, jak w tych nowszych Volkswagenach, że te zaciski wiecznie stają z tyłu.
Taki to golfik. Ja nawet nie wiem, czy on ma wspomaganie. Chyba nie ma. Nie ma wspomagania. Skrzynia biegów jest czwórka. Czyli tak wiecie, średnio jakby chciał gdzieś dalej się wypuścić. Ale, ale ogólnie to... No. Ogólnie auto jak na te lata to naprawdę szacunek. I to mówię, nie jest jakieś trzymane w garażu, gdzieś tam czy coś, on stoi pod chmurą, cały czas pod chmurą stoi. No tutaj wiadomo, drzwi już podżarło. Ale słuchajcie, trzydzieści, trzydzieści jeden lat, no. I nie dmuchany, nie chuchany, po prostu ma, ma orać. On ora, wozi jakiś, tak jak mówiłem wam, tu specjalnie sobie nawet hak zamontował, bo jakiś przyczepę ciąga czy coś. Taka maszyneria. No, kiedyś to kurde były te samochody. Słuchajcie, na podnośniku yy, ani nic nie chrupie progi, żeby tam się chrupały, żeby tam wpadało do środka. Co wy, nic tu się nie dzieje, a, a niektóre już auto piętnaście lat to na podnośniku nie ma jak podnieść, bo, bo łapy wchodzą do środka. Także, także taka to maszyna dzisiaj zawitała tutaj do warsztatu. Mhm. Patrzcie, jaki smaczek jeszcze ma tą zaślepkę, taką, taką przyczłapkę na ten hak do polowania. Jeszcze, jeszcze nie zgubiona. Jeszcze nie zgubiona, oryginalnie. No dobra, dzisiaj się nim przejedziemy, tak na marginesie jeszcze. Powspominamy stare dobre czasy. Kurwa, jak ja szkołę kończyłem w dziewięćdziesiątym ósmym, to taki samochód, to ja pierdzielę, to, to, to nie było osiągalne dla zwykłego człowieka. To, to kurde, były takie pieniądze w ten czas, że to... Nie wiem, to trzeba było strasznie oszczędzać, żeby takie coś kupić używanego gdzieś tam z Niemiec czy skądś. No. Ta. Pompa jeszcze ma jakąś etykietę, widzę. Pompa wody. Chyba zmieniana była. Nie ostrzy. Ale jest na, na, naklejka jeszcze na pompie wody. No ciekawe. No i tyle. Potem spróbujemy się nim przejechać. Zobaczymy, jak to się, jak to się jeździ takim samochodem w dzisiejszych czasach. Na razie.